Szczęść Boże! Nowy dzień się zaczyna, tyle spraw dookoła. W zgiełku zdarzeń świat zabiegany, a ja Ciebie wołam, Aniele mego urodzenia. Dziękując Ci, że przybyłeś, lepiej mi z Tobą. Pomagasz rozwiązywać tyle spraw. Nigdy nie odchodź, bez Ciebie nie jestem sobą. A tak pomagasz mi dostrzec radość w oczach, szczególnie tych najsłabszych i poranionych. Sercem dotykasz ciepła uczuć dla wielu nieznanych. W dzisiejszych czasach ludzi duchowo oślepianych Przez te bieganie za dobrami, składając do nieba ręce, bez tego się nie obejdę. Daj mi, Boże, wciąż więcej i więcej. Nie mamy czasu na obserwację życia dokoła. W wielu oczach tylko mamona, a tam SOS potrzebujący woła. Wzrokiem miłości nas woła. Spójrz czasem w takie oczy, zobaczysz coś dziwnego. Dotknij lub przytul do serca, a to drugie serce cię zaskoczy. Mamy Niepełnosprawnego Światowy Dzień Zadumy. Właśnie teraz, w okresie Świąt Zmartwychwstania. Niech nas nauczy tej wielkiej miłości i kochania, którą jak wieczność odkrywa nam nauka. A święty Jan Paweł II jak dyktando lub sprawdzian na człowieczeństwo i wrażliwość rozpocząć uczy. Dobry Boże, a szczęść w doczesnym życiu pozwól iść z Tobą, a nie grzeszyć gwałtem i przemocą, bo kiedy nastąpi drogi kres, przyjdzie mi zrobić rachunek sumienia.
Jak często uparcie życia treść napełniona została goryczą grzechu i zniewolenia. Panie Boże, ratuj i prowadź. Gorąco prosimy my, poranione i zmartwione rodziny. Amen.
Niech rozkołysze się jak dzwon potężnej pieśni srebrny ton. Pod stopy Panu pieśń swą ściel, wyznawaj sercem Michael. Michael,
Niech zabrzmi jak najpiękniej.
Michael, niech sięga jak najdalej. Michael, i niech trwa jak najdłużej. Michael, któż jak Bóg,
Niech zabrzmi jak najpiękniej.
któż jak Bóg, sięga jak najdalej. Któż jak Bóg i niech trwa jak najdłużej. Któż jak Bóg. Bóg jeden godzien ze wszech miar otrzymać Twej miłości dar. Bóg Twego życia kres i cel, więc śpiewaj sercem Michael. Michael,
Niech zabrzmi jak najpiękniej.
Michael, niech sięga jak najdalej. Michael, i niech trwa jak najdłużej. Michael, któż jak Bóg,
Niech zabrzmi jak najpiękniej.
któż jak Bóg, niech sięga jak najdalej. Któż jak Bóg i niech trwa jak najdłużej. Któż jak Bóg. Z ziemi do nieba gromko wznieś tę archanielską sławną pieśń. Jak chlebem pieśnią tą się dziel. Głoś wszystkim ludziom Michael. Michael.
Niech zabrzmi jak najpiękniej.
Michael. Niech sięga jak najdalej. Michael. I niech trwa jak najdłużej. Michael. Któż jak Bóg?
Niech zabrzmi jak najpiękniej.
Któż jak Bóg? Niech sięga jak najdalej. Któż jak Bóg? I niech trwa jak najdłużej. Któż jak Bóg? Któż jak Bóg?